Dlaczego Black Friday tak naprawdę powinno nazywać się w Polsce Black Fryer? W filmie konkretne screenshoty, jak sklepy robią nas w konia. Baczcie, Black Friday. Kupujcie ile wlezie, nawet jak wam nie potrzeba. Cześć tu Emil Lipski. dziś porozmawiamy sobie o Black Friday z perspektywy tego, jak bardzo dajemy się robić w konia sklepom, moi drodzy, no bo jednak w Polsce to święto tak naprawdę święto. Swój sprzedaż. Eee, nie powinna mieć słowa. Wyprzedaż pokażę wam screenshotę jak tak naprawdę Polacy, gdy widzą przekreśloną cenę, wyłączają myślenie na konkretnych przykładach. No bo w 95% jednak, niestety, bądź stety, ale jest to jedno wielkie oszustwo. A więc moi drodzy, zachęcam Was do dyskusji w komentarzach. Napiszcie mi, czy na coś polowaliście, czy zawiedliście się, czy cena, na który przedmiot mm, czekaliście, i tak nie zmalała realnie, bo na przykład podwyższyli ją przed, żeby sztucznie obniżyć przed samym Black Friday, a więc moi drodzy, oczywiście, jak zawsze, dziękuję za 4. Cztery... No, czy może nie jak zawsze, ale teraz dziękuję, bo już przybyliśmy, takie pełne 4000 subskrybentów. Jutro o 15 w piątek, 29 listopada, będzie konkurs e, z, myślę, fajnymi, naprawdę bardzo fajnymi i e, wartościowymi nagrodami. A więc, oczywiście, zapraszam na ten film jutro pod ostatnim filmem, jednym z ostatnich filmów, może. 1200 chyba już łapych w górę było, więc, no, rewelacja. Serdecznie Wam dziękuję. No i oczywiście. Mm... Przejdźmy już do konkretów, moi drodzy, przejdźmy do konkretów. Um, najpierw zacznijmy od tego, że ja kompletnie nie rozumiem fenomenu kupowania tego um, takim, w takim szale sprzedażowym to nazwijmy, no bo jednak zobaczcie, ja wyznaję zasadę, której się trzymam i przekażę ją wam teraz moje spostrzeżenia co do tej zasady, że jeżeli coś um, jest mi um, potrzebne, to ja to prędzej czy później muszę kupić. Czyli z reguły większość moich procesów, mojego kupowania czegokolwiek, to jest gdzieś tam racjonalne myślenie, czy ja na pewno tego potrzebuję, ile razy ja tego użyję, i czy nie będzie tak, że ja to kupię i będzie to leżało, bądź stało, i nic z tym nie będę robił. Kiedyś bardzo lubiłem kupować rzeczy, wiecie, jak miałem 10 lat konsola, będę grał i tak dalej, i tak dalej. Teraz już myślę, wiecie, że konsola, ile ja będę miał czasu na granie na tej konsoli? Nie, nie będę grał, no to no. To nie kupuje. A więc moi drodzy, coś co potrzebujecie em, tu i teraz, i tak musicie kupić tu i teraz, ale czasami zdarza się, że wiecie, że coś będziecie potrzebować i czekacie z tym e, zakupem na promocję. Czekacie z tym, właśnie, na ten Black Friday, który ma przyjść i obniżyć wam tam cenę, jak w Stanach o mm, nie wiem, 75%. No rzeczywiście, w Stanach związane jest to z tego, co pamiętam, z świętem dziękczynienia. Mm. Mały przerywnik. No i tam to faktycznie te, te magazyny wieczą. Wieczą przed świętami, żeby ludzie. Po prostu wydali te pieniądze, a oni mogli zatowarować, się, zatowarować magazyny i tam ma to jakiś sens. U nas to jest wiadomo, że nieudolna kopia. Tutaj macie przykłady, zacznijmy od właśnie tej konsoli. To bardzo dobry przykład i nawet nie zapanowałem tego, moi drodzy. Może mówiłem wcześniej o tym, czy tę konsolę będę używał, czy nie i czy jest sens ją kupić. A więc zobaczcie, że za granicą, na przykład w Szwajcarii, kosztuje konsola 329 euro. Co w przeliczeniu tam daje około 1300 zł, 319 euro w Niemczech, co również daje tam nawet średnio przyjmując 4 z kawałkiem, to te 1300 zł, nawet tego nie liczę, to widać, nie, 300 razy 4 1200, jakieś grosze 1300 zł, a w Polsce mm, taka konsola kosztuje 1900 zł. No i, i jak, jak widzicie, mm, to jest jawne oszustwo, to jest jawne oszustwo, czy znaczy, może inaczej, to nie jest oszustwo. To nie jest oszustwo, no bo cena jest taka, chcesz, kupujesz, nie chcesz, to nie kupujesz, ale jest to ewidentne mm, mm, pranie ludziom mózgu, że te promocje są realne. I oczywiście, że w większości przypadków em, za granicą to ma sens, ale w Polsce niestety w większości przypadków to jest po prostu, no wiecie, podwyższanie ceny przed, żeby obniżyć na jeszcze wyższy poziom. W trakcie, w trakcie Black Friday. No i zobaczcie, ja sobie zanotowałem, że iPhone który, 7, który jest reliktem muzealnym, ten telefon jako nowy nie nadaje się do niczego w tej cenie. Oczywiście telefon jest ok, ale no nie za takie pieniądze, moi drodzy. To, to jest w ogóle jakiś szok. Kosztuje teraz 3999 zł, a kosztował 2500 przed całą tą, tą akcją podwyższania cen. Więc widzicie, macie jasno na białym. Mm, jasno na białym, <laughs> i czarno na białym, a nie jasno na białym, że mm, to jest robienie ludzi w konia. Kolejny inny przykład, ale też kuriozalny. Zobaczcie, Black Friday, kupujcie ile wlezie nawet jak wam nie potrzeba. Cena bez kodu jest niższa niż cena z kodem, czyli jak nie użyjecie kodu na przykład na Black Friday, to zapłacicie mniej. Ewidentnie ktoś się walnął i sprawdzacie sobie a teraz sobie też w momencie klikam procesor na przykład. Cena została ta sama, 999 zł, ale już cena bez kodu jest 1129 zł, bo ktoś to poprawił. Czyli cena sobie wiecie. Magicznie ona sobie mm, rośnie, maleje, ale cena, jaką wypłacić ostatecznie jest większa albo nawet ta sama, więc co to jest za promocja się pytam. Dajcie znać na co wypolowaliście i czy faktycznie cena została realnie obniżona, czy nie tylko sztucznie, czyli zawyżona i obniżona. Jestem ciekawy, na co polowaliście, co chcieliście kupić, a więc tutaj macie inne filmy, które Wam się polecają w tym momencie. Zachęcam do obejrzenia któregoś z nich, algorytm wybrał dla Was jako ciekawe dla was, więc mi się wydaje, że warto kliknąć i je obejrzeć. Dzięki wielkie jutro się widzimy o 15 na filmie. Filmie konkursowym. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej!